Dzień dobry, witam. Tomek Grzegorz Konarski z firmy MASCHIO GASPARDO Poland. Jesteśmy na stoisku firmy MASCHIO GASPARDO podczas targów AGRITECHNIKA dwa tysiące dziewiętnaście. Największa wystawa maszyn rolniczych na świecie, więc nie mogło zabraknąć naszej firmy, na której prezentujemy jedenaście nowości. Nasza firma znana na całym świecie ma bardzo, bardzo dużo maszyn, które cały czas przechodzą renowację, zmieniają się, dopasowują się do wymagań klientów. Dlatego na naszym stoisku jest tych, jak wspomniałem wcześniej, nowości aż jedenaście. Zaczynamy od naszej najpopularniejszej po prostu maszyny, czyli od siewnika do kukurydzy, którego prezentuję tutaj, z nową sekcją wysiewającą Chrono. Dlaczego Chrono? Chrono to znaczy czas. A tego czasu mamy coraz mniej, mamy to coraz szybciej pracować, a więc Chrono jest to siewnik, z którym możemy pracować piętnaście kilometrów na godzinę. Bardzo szybko, wydajnie, do tego, żeby zrobić w jak najkrótszym czasie jak najwięcej po prostu hektarów i wykonać jak najwięcej pracy. To jest nasza po prostu nasza, jedna z naszych głównych maszyn, najczęściej, o których najwięcej klientów, a najwięcej ilości zapytań. Kolejną maszyną, która jest ilościowo bardzo dużo sprzedawalna również w Polsce, jak i we wszystkich krajach, to są po prostu opryskiwacze, które sztukowo, biorąc wszystkie marki razem, sprzedaje się chyba, jeżeli chodzi o maszyny, najwięcej. Więc my, podążając również za, za tą, za tą ekonomią, za tymi chęciami klientów, również mamy w swojej ofercie całą gamę opryskiwaczy. Na naszym stoisku przedstawiamy jeden z nich, nowe, nowy opryskiwacz zawieszany Tempo Ultra z, z, z belką od piętnastu do dwudziestu czterech metrów. W przyszłości również, z tego co wiem, ma być dwadzieścia siedem i trzydzieści metrów na opryskiwaczu zawieszanym. Jest to opryskiwacz, który ma dwa tysiące litrów i ma możliwość podłączenia również z przodu zbiornika dodatkowego na tysiąc pięćset litrów, a więc możemy mieć opryskiwacz zawieszany o pojemności trzy i pół tysiąca litrów. Z wszystkimi systemami, czyli section control, z I S O, oczywiście również z isobusem, aby wykorzystywać monitor, który jest w traktorze i nie mieć dodatkowego, do te, dodatkowego monitora do obsługi opryskiwacza, jeżeli to nie jest konieczne. Kolejną naszą nowością jest to praso, prasa zmiennokomorowa model H T C dwa sześć sześć. Jest to nowa prasa w naszym cenniku z hydraulicznie opuszczaną podłogą, z czteroma pa-, pasami szwowymi, z, e, oczywiście z rotorem, z nożami na szerokim ogumieniu.
Z centralnym smarowaniem, w bardzo nowym, bardzo fajnym, fajnym designie. Z, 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 bardzo inaczej już powiem. Firma Maschio Gaspardo kupiła fabrykę Feraboli, w której obecnie są te prasy produkowane. Od, od lat pięciu fabryka Feraboli jest fabryka Feraboli jest w rękach firmy Maschio Gaspardo. Od Kolejną naszą nowością jest głębosz Artilio w wersji cztero- i pięciometrowej, zawieszana maszyna, składana do szerokości transportowej trzy metry z hydraulicznym zabezpieczeniem. Jest to maszyna, która dla mnie to jest bardzo fajna, fajna maszyna do sprzedaży w Polsce, ponieważ rynek głęboszy w Polsce bardzo, bardzo rośnie. Deszczu w Polsce pada coraz mniej, coraz mniej używa się pługa, ale tą ziemię trzeba jakoś, trzeba jakoś po prostu ją mieszać, więc coraz więcej w Polsce sprzedaje się głęboszy. Brakowało nam maszyny cztero-pięciometrowym z hydraulicznym zabezpie-, zabezpieczeniem do traktorów coraz częściej, powiedzmy, sprzedawanych w Polsce, czyli takich trzysta pięćdziesiąt, czterysta koni. Na ten moment będziemy mogli do tych dużych gospodarstw taką maszynę zaprezentować, aby również ten naprawdę świetny produkt pracował u nich na, na gospodarstwach zastęp-, i zastępował pług, do tego zrywał warstwę płużną i napowietrzał ziemię, która po prostu tego potrzebuje, a później dawał dzięki temu lepsze efekty przy zbiorze zboża.